Schyl się. Mam na imię Justyna. Jestem z Polski. Klienci opisują mnie jako rezolutną trzydziestolatkę. Za pierwsze zaoszczędzone pieniądze, które zarobiłam w Niemczech, kupiłam sobie Opla Tigrę. Mogłam sobie na to pozwolić. O mojej ojczyźnie powiem tylko tyle. Żadnych perspektyw. Młody człowiek w Polsce nie może nic zrobić. Jest bez szans. Wielu moich przyjaciół zdało maturę albo skończyło studia i gotują w jakiejś knajpie za 350 euro miesięcznie, jeśli mają szczęście. Ja zatem wyjechałam do Niemiec. Chcę coś osiągnąć. Na przykład zdobyć wykształcenie w zawodzie wizażystki, ale jeszcze szukam. Ma być dobre. To wykształcenie, rzecz jasna, i zapewnić mi pracę. Zrobić to tak po prostu, byle jak? Nie chcę. Jestem konsekwentna w dążeniu do celu i rozważna. Na sprzątaniu naprawdę nie zarabiam mało. 3 razy do roku wyjeżdżam na urlop. Do trzygwiazdkowego hotelu w Turcji, czasem w Tunezji. Właściwie nie podoba mi się, jak miejscowi traktują tam kobiety. Jestem na to wyczulona, ponieważ dużą wagę przykładam do tego, by być dumną kobietą. Lubię swoje ciało. I lubię ubierać się tak, żeby mnie czuła. To w Polsce normalne. Dobrze wiem, że wielu Niemców nam, Polkom, to zarzuca. Podobno wyglądamy tanio i jak dziwki. Nie rozumiem jednak, dlaczego naprawdę piękne kobiety w Niemczech nie próbują pokazać się z lepszej strony, ubrać się trochę bardziej podkreślając figurę, zrobić lekki makijaż, niekoniecznie aż tak jak my, Polki. Ale i u nas bywa różnie.